Michał, już tłumaczyłeś się z tego, ale jeszcze raz wyjaśnijmy. Nie ma złych emocji, tak? Między tobą a Francisco Palaciosem. Nie nazywasz go wcale tchórzem.
Nie ma złych emocji pomiędzy mną a nim na pewno. I pomiędzy mną a resztą zawodników, bo każdego zawodnika, tak jak już powiedziałem, szanuję i do każdego zawodnika przygotowuję się na 100%, a to, że ktoś tam coś założył i coś tam mu napisał, to nie jest moja wina i nie muszę się z tego tłumaczyć nawet.
Mhm. Jak ty do tej walki podchodzisz? Przede wszystkim cieszysz się, że masz taką walkę naprawdę poważną, czy też delikatnie się stresujesz, że no może takie duże wyzwanie przychodzi za szybko?
Nie, bardzo się cieszę z tego powodu, naprawdę cieszę się i już bym mógł wejść na ten ring i boksować, także naprawdę wrażenie niesamowite, już nie mogę doczekać tej walki.
Mhm. Jak będą wyglądały przygotowania do tego pojedynku? Wiemy o sparingach z Tomaszem Adamkiem. Co jeszcze cię czeka?
No tak, zakończyliśmy etap ciężkiej siły, teraz już takie bardziej siłowe ćwiczenia też, ale na dynamiczną dynamikę. Także cały czas pracujemy nad techniką i sparingi od poniedziałku wyjeżdżamy do Tomka. Także zrobimy tam 3 sparingi i wracamy, no zobaczymy, z kim będziemy tutaj sparować dalej.
Czego spodziewasz się po Francisco Palaciosie? Bo on wydaje się, że do tej walki naprawdę będzie w życiowej formie albo no, w takiej swojej szczytowej, bo naprawdę ma dużo czasu na przygotowania.
Ale ja bardzo się cieszę z tego powodu, że będzie bardzo dobrze przygotowany i nikt nie powie mi wtedy, jak wygram, że wygrałem z nim, bo był nieprzygotowany. Także cieszę się, że ma najlepszy sztab, że będzie dobrze przygotowany. Czego się obawiam? Obawiam się tego, może nie obawiam się, tylko myślę o tym, że będzie na pewno zawodnikiem niewygodnym do boksowania. Że będzie starał się uciekać, że będzie na pewno niewygodnym zawodnikiem.
No właśnie, czy ty już dzisiaj jesteś dużo lepszym pięściarzem niż w tej walce z Ismailem Abdulem, gdzie miałeś problemy z trafieniem takiego doświadczonego, niewygodnego zawodnika?
Nie wiem, ciężko mi się samemu wypowiadać na ten temat, trzeba spytać trenerów, ale myślę, że tak, że cały czas się rozwijam, że robię postępy, pracuję cały czas nad techniką, pracuję cały czas nad pracą nóg. Także myślę, że teraz jakby taka walka mi się nadarzyła na przykład jak z Abdulem, myślę, że tą walkę mógłbym wygrać przed czasem.
Mhm. Patrzysz na walkę Francisco Palaciosa z Dmitrijem Kudriaszowem, gdzie on bardzo szybko został znokautowany?
Nie, nie patrzę na tą walkę przez pryzmat tamtej walki, dlatego że po prostu nie ma na co patrzeć nawet.
Mhm.
Patrzę głównie, no, nawet jeszcze nie oglądałem, ale myślę, że tutaj trenerzy oglądali, ale ja będę sobie jeszcze oglądał. Będę chciał sobie obejrzeć dwie te walki z Krzyśkiem Włodarczykiem, jak to wyglądało. Oglądałem kiedyś, ale już tego nie pamiętam, także przypomnę sobie to tylko i myślę, że skupię się na tych dwóch walkach, no i na pewno jeszcze jakąś jego ostatnią walkę też sobie obejrzę.
Zdajesz sobie sprawę, że jak już pokonasz Francisco Palaciosa, to już tak będziesz pukał do tej szerokiej czołówki, już naprawdę duże walki będą bardzo blisko.
Zdaję sobie z tego sprawę i dlatego, tak jak powiedziałem, trenuję jeszcze 2 razy mocniej niż trenowałem dotąd. Jestem skoncentrowany na tym, żeby wejść do ringu, zrobić robotę i wygrać i to najlepiej przed czasem. Nie myślę o tym na razie, żeby go Chcę wygrać walkę przed czasem, ale jak mi to nie wyjdzie, to też nie będzie tragedii, tak myślę.
Ale też nie obiecujesz, że walki potrwają dłużej niż te twoje ostatnie, tak?
Nie obiecuję, ale tak jak powiedziałem, jestem przygotowany już na wejście do ringu i myślę, że forma akurat wystrzeli i że no, trafię z formą w dzień walki.
Dzięki wielkie.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich kibiców.